Się tutaj dużo, spora grupa, przekrój wiekowy, też od najmłodszych do osób już takich, którzy ten PESEL mają dawniejszy. Cieszę się, że chciało się wam rano wcześniej wstać i tutaj pojawić. Mam nadzieję po prostu, że to będzie dobra zabawa i to jest początek kolejny i będziemy planować kolejne zawody i, i mam nadzieję, że nas tu będzie ileś tam razy więcej za rok. Także y, życzę bezpiecznych zawodów. Y, ja postaram się też wystartować. Proszę się tam jakby z przymrużeniem oka potraktować mój przejazd. Na pewno nie będę musiał sobie wręczać pucharu, to już wiem na pewno. Dziękuję i wszystkiego dobrego, miłej zabawy.
szesnastego marca na stoku narciarskim Siglany w Wiśle po raz pierwszy odbyły się zawody o Puchar Wójta Gminy Zebrzydowice. Wydarzenie przyciągnęło wielu miłośników narciarstwa, którzy z entuzjazmem stanęli do rywalizacji. Emocji nie brakowało. W każdej grupie zawodniczej walka była niezwykle zacięta, a uczestnicy do ostatnich metrów starali się osiągnąć jak najlepszy wynik. Zawody rozegrano w formule dwóch przejazdów, a ostateczny rezultat stanowiła suma czasów. Narciarze musieli wykazać się nie tylko szybkością, ale także precyzją i opanowaniem, ponieważ każdy błąd mógł kosztować cenne sekundy. Wójt gminy już teraz zapowiada kolejną edycję zawodów, licząc na jeszcze większe zainteresowanie i jeszcze wyższy poziom sportowej rywalizacji. Wszystko wskazuje na to, że wydarzenie na stałe wpisze się w kalendarz zimowych atrakcji regionu.
No, rywalizacja zacięta, w niektórych kategoriach bardzo wyrównana, zwłaszcza w kategorii seniorów, ale cieszę się również, że bardzo młodzi zawodnicy dopisali, bo jest kilka dzieci w wieku pięć, sześć, siedem lat. Także fajna zabawa i czekamy na zakończenie zawodów i rozdanie dyplomów i nagród.
Emocji nie brakuje.
Nie, nie brakuje. Sam startowałem i widzę, że muszę dużo, dużo jeszcze trenować.
I dopisali również kibice.
Tak, kibice są, są rodziny, ale stok pusty, bo to już koniec sezonu, ale za to doskonale przygotowany i tutaj ukłon w kierunku organizatorów, w kierunku tutaj właścicieli i tych, którzy się zajmują stokiem, bo naprawdę jest twardy śnieg i dużo tego śniegu jeszcze jest.
Po zakończeniu przejazdów najlepsi zawodnicy zostali uhonorowani pamiątkowymi pucharami i medalami, a nagrody wręczył osobiście wójt gminy Zebrzydowice Janusz Król i dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Zebrzydowicach Przemysław Lose.
Tak, tak, wszyscy bloczki proszę do odebrania, żebyście się teraz posilili, żebyście tam w pełni sił do Zebrzydowic.